Klasyczne mechaniczne zegarki niewątpliwie mają swój urok, ale użytkownicy wymagają dzisiaj dużo więcej od urządzeń, które mają spędzać przynajmniej część doby na ich nadgarstku. Dotyczy to w szczególności kobiet. Wiele z nich stawia bowiem jednocześnie na elegancję i praktyczność. Dziś zegarek ma być nie tylko zegarkiem, ale też asystentem, pomagającym w wielu czynnościach w pracy i w życiu codziennym, a nawet osobistym trenerem. Na szczęście na rynku nie brakuje smartwatchy, czyli inteligentnych zegarków, które te warunki spełniają. Wręcz idealnie wpisuje się w nie Huawei Watch GT 3 Elegant. Huawei Watch GT 3 Elegant to urządzenie, obok którego trudno przejść obojętnie. Tarcza z ekranem AMOLED wykończona zakrzywionym szkłem, otoczona połyskującym metalem o złotej barwie, której towarzyszy obrotowa koronka, to prawdziwe arcydzieło. Równie dobrze prezentuje się stalowa bransoleta typu mesh, wyposażona w magnetyczne zapięcie, która idealnie pasuje nawet do najdrobniejszego nadgarstka. Huawei Watch GT 3 Elegant pasuje do całego mnóstwa kreacji, od tych przeznaczonych do wyjścia po zakupy, przez te skomponowane z myślą o pracy i spotkaniach biznesowych, aż po wieczorowe. Ba, zegarek wygląda znakomicie nawet w towarzystwie leginsów, shortów i sportowych topów. Dzieje się tak dzięki bardzo szerokiej gamie tarcz, które można dostosować do przeróżnych okazji. Wygląd to nie wszystko, ale Huawei Watch GT 3 Elegant to znacznie więcej niż tylko efektowny design. Mówimy tutaj o zegarku oferującym cały szereg przydatnych funkcji, m.in. dzięki obecności dobrze zaprojektowanego systemu. Niektóre z nich opracowano specjalnie z myślą o kobietach. Za chwilę je poznacie. Huawei Watch GT 3 Elegant doskonale spełnia się jako pomocnik kobiety w wielu aspektach jej życia codziennego. W pracy dla wielu osób niesamowicie przydatne mogą okazać się funkcje związane z wysyłaniem SMS-ów i prowadzeniem rozmów telefonicznych. Zegarek pozwala odpowiadać na SMS-y przychodzące na sparowany smartfon za pomocą predefiniowanych odpowiedzi, a nawet prowadzić rozmowy telefoniczne z poziomu nadgarstka, bez konieczności sięgania po telefon. Wszystko za sprawą wbudowanego głośnika i mikrofonu. Dla jeszcze większej wygody urządzenie można sparować ze słuchawkami bezprzewodowymi. Huawei Watch GT 3 Elegant działa świetnie w parze na przykład ze stylizowanymi na szminkę Huawei FreeBuds Lipstick. Zapominasz o spotkaniach i deadline'ach? Z pomocą przychodzi funkcja ustawiania alarmów i otrzymywania powiadomień z wybranych aplikacji ze smartfonu. Na dodatek, jeżeli posiadasz smartfon Huawei z systemem EMUI 10.1 lub nowszym, w Watch GT3 skorzystasz z funkcji asystenta głosowego. Osoby zabiegane nie muszą nawet codziennie pamiętać o tym, żeby naładować swój smartwatch. Dzieje się tak dlatego, że Huawei Watch GT 3 Elegant po naładowaniu do 100% jest w stanie działać nawet do 7 dni. Możesz spokojnie skupić się na swoich obowiązkach, pamiętając, że Twój ulubiony asystent w każdej chwili będzie w stanie Ci pomóc. A co gdy zegarek rozładuje się w pracy, a Ty będziesz bez dostępu do przewodu ładującego?
Huawei Watch GT3 obsługuje ładowanie bezprzewodowe, a więc naładujesz go nawet za pośrednictwem smartfonu obsługującego technologię ładowania zwrotnego. Praca bywa stresująca, ale za sprawą Huawei Watch GT3 Elegant i aplikacji Huawei Zdrowie będziesz w stanie kontrolować to, jak bardzo się stresujesz. Gdy zegarek zarejestruje nadmierny poziom stresu wynikający ze zmian tętna, np. w trakcie pracy, zaproponuje wykonanie kilku zaprogramowanych w nim ćwiczeń oddechowych.
Każdą kobietę zadowoli to, pod jak wieloma względami Huawei Watch GT3 ułatwia owo zadanie.
Z pomocą zegarka marki Huawei będziesz w stanie nie tylko śledzić to, ile kroków codziennie wykonujesz, czy też mierzyć swoje tętno. Urządzenie oferuje ponad 100 trybów sportowych, dzięki którym zarejestrujesz takie aktywności jak bieganie, jazda na rowerze, ćwiczenie na orbitreku, a nawet zwykły spacer lub skakanie na skakance. Postępy poczynione w trakcie aktywności fizycznej odczytasz zarówno na samym zegarku, jak i w smartfonie, za pośrednictwem aplikacji Huawei Zdrowie. Apka ta pomoże Ci także zaplanować trening i przesłać go do pamięci urządzenia. Nie masz pomysłu na trening? Żaden problem, gdyż Huawei Watch GT3 ma w zanadrzu cały szereg gotowych kursów biegowych. Huawei Watch GT3 Elegant pomoże Ci również wyuczyć się nawyków dobrych dla Twojego zdrowia i samopoczucia. Z jego pomocą wyznaczysz sobie codzienne cele związane z aktywnością, snem i nie tylko. A zegarek będzie Ci o tych celach przypominał, wysyłając powiadomienia zachęcające do punktualnego wstania z łóżka, napicia się wody czy rozpoczęcia sesji ćwiczeń.
A propos snu, Huawei Watch GT3 pozwala monitorować jego jakość.
Funkcją opracowaną specjalnie z myślą o kobietach i dostępną w zegarkach Huawei Watch GT3 Elegant jest możliwość śledzenia cyklu menstruacyjnego. Dokładnie tak. Smartwatch pozwoli Ci na prowadzenie kalendarzyka miesiączkowego, śledzenie dni płodnych, a nawet zapisywanie objawów pojawiających się zarówno w trakcie miesiączki, jak i w innym czasie.
Jak widać, Huawei Watch GT3 Elegant jest wszechstronnym smartwatchem, który powinien spodobać się niemal każdej kobiecie. Jego elegancki design oraz funkcje ułatwiające pracę i dbanie o zdrowie sprawiają, że naprawdę trudno o zegarek będący piękniejszym i przydatniejszym inteligentnym asystentem. Drogie panie, dajcie znać w komentarzach, czy Huawei Watch GT3 Elegant przypadł Wam do gustu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!